Może wyjaśnijmy na początek takie pojęcie jak spodek wysokości. Otóż spodek wysokości jest to taki punkt, można by powiedzieć, wspólny wysokości opuszczonej na dany bok. Tak? Czyli wysokość przecina nam któryś z boków w jakimś punkcie i to jest właśnie ten punkt, nazywamy spodkiem wysokości. W trójkątach prostokątnych jest tak, że jeśli opuścimy wysokość, czy poprowadzimy wysokość z kąta prostego na przeciwprostokątną, to ten spodek wysokości podzieli nam um, przeciwprostokątną w taki sposób, według takiego wzoru. Pierwiastek kwadratowy z C jeden razy C dwa. To są właśnie te dwa odcineczki, na które podzieli nam spodek wysokości przeciwprostokątną. Może, żeby lepiej zrozumieć ten materiał, to ja jeszcze tak szybciutko narysuję dowolny trójkąt prostokątny. Będzie nam się troszeczkę lepiej rozmawiało. Tutaj mamy kąt prosty. Prowadzę teraz wysokość w tym trójkącie. O, tutaj też mamy kąt prosty i to jest właśnie ten spodek. Spodek nazwę to literką S i ten spodek, czyli ten punkt podzieli nam przeciwprostokątną na dwa odcinki. Jeden o długości C jeden, drugi o długości C dwa. Po tym krótkim wstępie spróbujmy przejść do rozwiązania zadania. Mamy dwa odcinki, odcinek A o długości pięciu centymetrów i odcinek B o długości dwóch decymetrów. Te odcinki powstały nam poprzez, no właśnie, podzielenie przeciwprostokątnej tym spodkiem wysokości. A naszym zadaniem będzie wyliczenie długości wysokości w tym trójkącie prostokątnym. Więc weźmiemy w tym przypadku taki wzór. Zamiast odcinka C jeden, C dwa zapiszemy tutaj długość odcinka A i B. Zwróćcie jeszcze uwagę na jednostki. Tutaj mamy centymetry, tutaj decymetry. Zamieńmy decymetry na centymetry. Zróbmy to porządnie. Zapiszmy, że dwa decymetry to jest to samo co dwa razy jeden decymetr, a my wiemy, że w jednym decymetrze mieści się dziesięć centymetrów, więc dwa decymetry to dwadzieścia centymetrów. Idziemy do tego wzoru. Wstawiamy w miejsce A pięć, w miejsce B dwadzieścia, pierwiastek na całości, no i liczymy. pięć razy dwadzieścia to jest sto, pierwiastek kwadratowy z liczby sto to jest dziesięć, czyli ta wysokość ma dziesięć centymetrów.